Dobra, proszę państwa, finał mundialu w Katarze. Francja versus Argentyna. Ja versus Bartek. Dzień dobry.
Elo, Bani.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Miejmy nadzieję, że nasze zagranie będzie czymś w rodzaju przepowiedni prawdziwego wyniku. Eee, czy wygra Francja, czy Argentyna, tego nie wiemy. Ja jestem drugi w typerze naszym w ogóle, w tych mistrzostwach.
W ogóle fajnie wiedzieć, jaki typer w ogóle jest, żeby wiedzieć.
No, widzisz, Bartek, jakbyś wchodził na Discorda, to byś widział.
I cały czas tam jestem.
No, to widzisz, tam o typerze jest często opisane.
To mnie olewają.
Pierwszy jest Square, ma trzy punkty przewagi nade mną, ja jestem drugi.
Ej, faul!
Ale teraz cztery punkty zgarnąłem, wytypowałem bardzo dobrze wynik Chorwacji z Marokiem, więc fajnie. No ja typuję tak, dwa jeden dla Francji, aczkolwiek jak wygra Argentyna, to nawet mi nie będzie żal. Nawet mi nie będzie szkoda.
No ja typuję na też Argentynę.
Ło. Ło.
Ten bramkarz.
Typuj. Ale e, ogólnie w typerze postawię chyba e, tego, w typerze postawię chyba dwa jeden na Argentynę, no bo wiem, że Quer dosłownie taki sam wynik jak ja będzie dawał, więc żeby mieć szansę go dogonić, muszę dać całkowicie inny wynik od niego, nie?
Naćpał się czegoś?
I trafić.
Mhm.
Więc dam drugi możliwy.
Czyli wszystko jedną kartę tak zwaną stawiasz.
No tak, no to wiesz, trzy punkty różnicy na koniec.
Aha! Tu za... Jak ty masz Benzemę, trzeba go skosić.
Aha. <laughs> O kurczę, ale cię prawie tam przeru... No.
Co?
E, oczywiście, jeżeli odcinek wam się spodoba, chcielibyście więcej Fify, zostawcie łapę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem, wpadnijcie też na G dwa Instagram, Discord, wszystkie linki macie w opisie pod filmem.
Co? Nie ustawiajcie. Jest niemiłe. Nie polecam.
Oj tak, tak, polecam, polecam. Polecam wpaść na nasze kanały, zostawić spika i w ogóle.
O, to tak? To polecam. <laughs>
A, czyli teraz polecasz, no nieźle.
Jeszcze jak?
Ostatnio grałem Polską, mi się Polską na... nawet już dobrze grało, jak już ogarnąłem schemat grania Polakami.
No!
To było nawet nieźle. Czy ja grałem Francją?
Ja to może być nawet wyrównany meczek.
Nie wiem, chyba nie. Argentyną grałem na pewno z tobą, Bartek.
Yy, grałeś Francją. Grałeś Francją, ja grałem, chyba grałem Polakami wtedy.
Nie no, przecież ja, ja grałem chyba Polakami wtedy, tak?
No, nie, nie wiem.
A to nie ja grałem...
<clears throat> Teraz to nie wiem w sumie.
Nie wiem, no w sumie bez różnicy.
Dobra, graliśmy, tym graliśmy, no. Mundial się kończy fa... i tyle, no.
Co? No, ale Polska jest duchem na finale mundialu przynajmniej, bo jest pan Szymon Marciniak. Sędzia z Polski będzie przynajmniej.
I przy okazji odpad odpadliśmy z, z, z tegorocznymi finalistami.
Z czego? Ta, o, tak, dokładnie! Tylko z Argentyną przegraliśmy mecze i z Francją.
No właśnie, także jak odpaść to najlepszymi.
Oj, tak, tak. To prawda.
Ej!
Ewentualnie można nie odpadać. <laughs> Ale to już byłoby trudniej.
Ale Polska lubi odpadać, bo to jest Polska, no.
No.
No, Bartek, podałeś mi piłę, no to co? Co, co, no, no, no.
Czulów sto, o.
Co to było? <laughs> Zapiła. Ej, sanki w plecy, chłopie, mu zrobiłeś.
<laughs>
Co jest?
Oddaję za pole karne.
Aha. Bito, co on zrobił?
No! Co, jak skoczył ty!
Benzema! No kurczę, Martinez cię ratuje, chłopie, bramkarz cię ratuje.
Benzyna nie strzelił, ha, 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 ha.
No, nie chciałem tego Benzemy tu, kurde.
To go usuń.
Ok.
Boisko oczywiście, żeby nie było.
Aha.
Aha. To było środkowanie.
No Bartek, zrobiłeś do nikogo dośrodkowanie po prostu. Czego ty się spodziewasz po czymś takim?
Spodziewam się, że któryś z moich zawodników, na przykład taki bardzo wysoki Messi, pójdzie tam na główkę.
Aha. Wiesz, że on ma z metr siedemdziesiąt wzrostu i każesz mu na główkę iść. Szczególnie, że go nie ma tam!
No to niech będzie, pozdro.
Mhm. Nie no, za długo się ten wynik utrzymuje. Musisz mi strzelić, Bartek, bramę teraz.
Albo ty mi.
Bo inaczej nic z tego nie będzie.
No, jaki spalony.
Chłopie, wziąłem cię na pułapkę offside'ową. Typie.
Łapkę to co można kaloryczną mieć. Pozdro.
Pułapkę kaloryczną? Co to jest pułapka kaloryczna, Bartek?
Nie wiem, pierwsze co mi, pierwsze co mi do głowy przyszło.
Bartek, co to jest pułapka kaloryczna? Ej! Ale chamstwo w państwie tam było!
Taka pułapka, gdzie po prostu... Jakie chamstwo państwo, ty.
No przecież sfaulowałeś chłopaka tam.
Ty mnie, dwa, ty mnie trzy razy sfaulowałeś w polu karnym i co?
Dobra, nie zestraj się, Bartek. Takie faule to, to nie faule, pozdro.
To są się no, Francji najbliżej się zesrał.
O! <laughs> Pogba!
Aha!
Ale gówno bramka wpadła zza pola karnego.
Ej, co to w ogóle było, ten bramkarz?
Paul Pogba! On nie wiedział, on nie widział, zasłoniłeś go obrońcami po prostu. U, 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 u. Tak robimy po prostu, Bartka, tak o. Bang, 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 bang.
No ten pięć długo otrzymywał, to fakt.
Cieszynki takie, pa, pa, pa. No i te.
Nie ma oglądania.
Czemu nie, nie dałeś poglądać powtórki? To jest finał, chłopie. Na finale poglądajmy powtórki, przynajmniej goli.
To trzeba było mówić od razu, a nie?
<laughs> A, no dobra, no to trzeba strzelić kolejnego gola, żeby oglądać powtórkę.
Nie, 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 nie. No nie, nie, nie.
Tak, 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 tak. Di Maria chyba, Jezus Maria. Aha.
Aha.
<laughs>
Aha!
O! Ale żółta, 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 żółta.
Nie ma nic. Za co?
Ajajaj, chłopie, no. Bym ci zaraz wybiegł i ci o Otamendi, dokładnie. Wiedziałem, który to.
O tam. <clears throat>
Dobra. I zawijamy. Kingsley Coman, let's go. Let's go.
No co ta Francja tak wchodzi jak do siebie?
O! Kurczę, prawie drugi raz taka sama bramka padła od słupeczka.
A ja nie rozumiem tej FIFA. Ta FIFA jest jakaś dziwna.
O, o, o! Kurczę, dawaj Bartek to, dawaj piłę.
Okej.
Hopie.
Dałem.
No to właśnie tak się zesrałeś, a nie dałeś tę piłkę, bym powiedział, prędzej. No nieźle.
Kurde no.
O, ja tobie oddałem za to piłę.
A dziękuję, dziękuję. Za chwilę tobie oddam, spokojnie, spokojnie. Albo i nie.
Dobrze. Ja zagrałem dobrą defensywę teraz. Mbappé! Sam Mbappé będzie robił akcję.
A, trzeba go kosić.
Mbappé! Opie, Mbappé! N B P, let's go!
On taki szybki jest jak... Jak Mbappé.
<laughs> Chłopie, ja już prawie ci do, do bramki wbiegłem tym M B P.
Ale wiesz o tym, że ja nie mogłem nawet go powstrzymać. Miałem jak?
No, Bartek, no bardzo dobrze, że nie mogłeś go powstrzymać, czy nie miałeś jak.
No to logicznie.
No, do faulów to głupio byłoby się tutaj przenosić, nie? Na faule.
Czemu? Ja lubię faulować.
Głupio byłoby faulować M B P w polu karnym.
Ja lubię faulować.
Ej, no taki w sumie mecz bez... Bez większej historii. Ten jeden strzał, druga, no miałem drugą jeszcze taką akcję z tym słupkiem.
No.
No i ten M B P wbiegający, który w końcu nic nie zrobił, ale tak. No dobra, dwie oczekiwane bramki dwa przecinek siedem mam. Ale masz większe posiadanie, Bartek.
Źle. Ale tak z niego nic nie mogę zrobić, no. To jest najgorsze.
No, nie dziwię się.
Ta obrona to jest nie do przebicia.
Po prostu, wiesz, Bartek. Tak, za takiego gracza trafiłeś.
No, wybitnego po prostu.
<laughs> O, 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 masz. No i gol! Widzisz? Masz.
Dobra, leżeć tam Francuzi!
Pierwsza akcja to jest tak zwana. Błąd pierwszej akcji.
Leżeć Francuzi! Buu!
Nie mogłem też ci odebrać. Ej, no mieliśmy oglądać, Bartek, te powtórki.
A no to mów!
Mówiłem wcześniej!
Nie pamiętam.
Zeskipował Bartek.
To poglądamy sobie po meczu.
Dobra, jeden jeden, rozumiem.
Analiza będzie taka powtórkowa.
Taki mecz, taki mecz po prostu. Widzowie.
Aha! Czemu ty mu piłkę nie zabrałeś?
No czemu y, ja się nie mogłem obró- obrócić i podać teraz?
To nie jest M B P.
No ta, to był di Dinie. Digne. Dygne czy nie dygne?
O nie.
Aha, Bartek sobie o czymś pomyślał.
Łech, łech.
Nieśmiesznym zapewne.
<laughs> Moje zasady są śmieszne.
No nieźle.
Przepraszam sobie. Aha.
Aha!
Aha!
Moja piłka była! Co jest?
Nie dla Francuzika piłeczka.
Chłopie, to mo moja piła.
Nie dla Francuzika piłeczka.
No nieźle, Bartek, wyzywasz tak w ten sposób.
Tak.
Aha.
Oj kurczę, karamba, Mbappé!
Nie dla Mbappé.
Mbappé. Ty żeś go, chłopie, w plecy faulował praktycznie teraz.
No bo go trzeba faulować. No.
Griezmann, Antoine. Griezmann.
No, co wy robicie?
Benzema! O!
Aha.
Brameczka, let's go!
Ale ty tam przypadkiem go nie skosiłem?
No prawie skosiłeś, chłopie, to by był karniaczek przecież.
Nie, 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 to było... Pe... Dobra, to obejrzymy teraz.
Chłopie, karniaczek by był, karniaczek by tak obył, jak mnie w plecy czy od boku chciałeś.
To jest FIFA dwadzieścia trzy, pamiętaj o tym.
Pa, o! <laughs> Bartek, od pleców mnie kasowałeś w polu karnym w tej akcji.
Nie pamiętam.
To byłby karniaczek tak o, od razu przecież.
To jest FIFA dwadzieścia trzy, pamiętaj o tym.
Aha.
To sędzia tego mógł nie gwizdnąć.
Mhm. To jest mundial w Katarze. Prędzej.
A, można i też tak nazwać.
Dobra, trzeba zatrzymać tę akcję w końcu. Bartek, bo już się za, za bardzo tutaj rozbestwiłeś trochę. No!
Czemu ty... Kolego sympatyczny, piękny
Hugo, Hugo Lloris. Dobra, Kingsley Coman, na, na tempo robimy cię, Bartek.
tempo to se możesz, kurde, w płatkach znaleźć.
O, ty nie pobiegłeś za nim w ogóle nawet, co jest? Dobra. Let's go! Pierluigi Molina?
Malina? No!
<laughs> Mogłeś grać, Bartek, do przodu, a nie, nie uwierzyłeś w siebie.
No. Prawda.
No, trzeba... To, no i co robisz? Co robisz?
Zabieram ci piłkę. Nie widać?
Znaczy próbujesz. Bo dalej jej nie zabrałeś.
Nie, zabieram.
No nie zabrałeś jej jakoś.
Poczekaj.
O! Dobij to!
No!
Jest! Ale zamotał obrońcy!
Nie, to obrona się zamotała.
Jest, jest, pół, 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 pół! Benzema, którego nie ma niestety na turnieju.
Ej, halo, to nie... To jest niesprawiedliwe, bo właśnie Benzemy nie ma, powinno być jeden jeden dalej.
Ale tu każdy by był Bartek. Każdy, kto by tam stał, strzeliłby tę bramkę po prostu.
Nie! Nie, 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 nie.
Pa, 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 pyk, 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 rozpykany. Chłopie.
Oficjalnie te dwie bramki się nie liczą, bo Benzemy nie ma na mundialu. Także jeden jeden.
Chłopie, o, pyk się tam w ciebie wbijam z tyłu, wariaciku.
Ja się w ciebie nie wbił. Korkami. No.
No w co? No kontynuuj.
W nogę.
<laughs> Ale słabo, Bartek.
Moja.
Dajesz sobie wybić na out piłeczkę.
To jest taktyka.
O, taktyka zgniłego dzika chyba. Bardziej defensywnie zagraj tą piłką, jak Polska zacznij grać jeszcze.
Okej.
Zaraz.
Ankara Messi, Ankara Messi. Dobra.
Ja nie rozumiem. Oni są jacyś dziwni.
No jacy?
Dziwni.
Mbappé! Let's go!
No ja nie mogę go...
Mbappé!
Mm.
Mbappé!
Aha!
Po!
To jest ta sama sytuacja, co było z Lewandowskim. Strzela sobie kurde z każdej pozycji.
Mbappé!
Z każdej pozycji strzela, no.
Ej, czemu się Coman tam cieszy, jak Mbappé strzelił? Co jest? Pa, pyk!
No!
Aha, ale bramkarz tam szmaciurę puścił po prostu. Tak o.
Czemu ty zaczynasz? A, myślałem, że ty zaczynasz.
<laughs>
Eee,
No jeszcze, jeszcze defensywniej Bartek. Bartek w strachu! Ła!
to jest niesprawiedliwe, FIFA mnie oszukała, wali...
Pressing! Lecimy z pressingiem na Bartka. Bartek nie wie, co zrobić, jak jest pressing. Jest w strachu wtedy.
No.
Dobra taktyka na Bartka po prostu. Pressing na Bartku.
No, gra z lepszym zespołem. To niesprawiedliwe. Masz lepszy zespół.
Bang! Z główki jeszcze tam! Kingsley Coman.
Masz lepszy zespół, to niesprawiedliwe.
Okej.
Domagam się rewanżu.
Okay. Okej, no możemy Bartek zagrać jeszcze jak chcesz w drugą stronę. Ja zagram Argentyną, a ty zagrasz Francją, co ty na to?
Okej. Dobra. Zgadzam się na to.
<laughs> Dobra, tutaj hopy, co ty rob-, co ty robisz w ogóle, typie? Dawaj tę piłę.
No faul!
No to nie fauluj, Bartek, jak nie chcesz, żeby fauluj.
Ale za chwilę, kurde, mu nogę połamę.
O!
Komputerowej FIFA.
Benzema z Mbappé, podwójna akcja, Benzema z hat-triczkiem. No to odejmujemy trzy bramki i kończymy z takim wynikiem, jaki obstawiłem wtedy. dwa jeden dla Francji, Bartek.
No, tak może być w sumie.
No. No, no i oby tak było.
Chyba że nagle Argentyna się jeszcze obudzi. I będzie dogrywka.
Oby tak było, pa, pyk, ale tu podanko i trak poszło.
Będzie dogryweczka.
Dobra. Lecimy z Bartkiem jeszcze, jeszcze brameczkę, jeszcze jedną.
Dobra, koniec zabawy.
Jeszcze jedna. O, tam kosa weszła.
Eee!
<laughs> Bartek nie wie, co się dzieje. Bartek w strachu.
Co za koszenie w stylu Bartka?
No co, po prostu kasujecie. Możeś nie mógł już nic zrobić w tym meczu.
Ka- czerwoną mu!
Da, ze sraną.
Normalnie mały. Karaczany.
Hernandez. Dobra, czerwoną mam dostać, tak?
Tak.
Bartek, tak bardzo domagasz się mojej czerwonej kartki.
Jeszcze jak?
Dobra, Bartek, ja idę ci bramę jeszcze odwalić, co ty na to?
Nie. Nie, już podziękuję.
Okej, Romero. Romero dobry zawodnik.
Nie.
Dygnę. Albo nie.
Ale dygnął.
O kurde! Prawie! Nie spodziewałem się, że ta piłka przejdzie, szczerze.
No to bramkarz jest, no, sobiutki. No nie jest nasz szczęsny.
To jak bramkarz, jak to twój obrońca tam się zesrał.
Nie.
Dobra, żółta kartka czy czerwona? Let's go. A tam kosa weszła. Hu, hu, hu. <laughs> Że ty mnie jednego.
Masz kosę na żebra.
Żółta Di Maria, let's go.
Sprawiedliwo, żeby było, sprawiedliwo.
Dobra, Bartek. Ole!
Co ty, to, co ty <laughs> robi?
<laughs> Ale cię zrobiłem!
Co, co to było, ty?
<laughs> Chłopie, trickersa ci palnąłem jeszcze. O, to nie wygląda jak sędzia Marciniak, halo.
No,
Dobra, Karim Benzema, trzy brameczki, Francja wygrywa, pozdro, elo, jest wariaciku, bang.
to może... Ela, ela.